Dziś poopowiadam Wam o tym, dlaczego relacje rówieśnicze dla dziecka są takie ważne i czym różnią się te przyjaźnie w życiu czterolatka, ośmio- i trzynastolatka na przykład i jak wspierać dziecko, które może czuć się w takich relacjach odrzucone. Mówi Dorota Zawadzka, to jest podcast Między bajką a kryzysem, najlepszy podcast dla rodziców. Bardzo często rodzice relacjonują taki ból, cierpienie dziecka związane właśnie z odrzuceniem przez grupę rówieśniczą jako największy, jakiego doświadcza dziecko. Dziecko nie ma jeszcze dystansu, nie ma żadnych filtrów, które go chroniłyby przed tym, co się dzieje między nim a rówieśnikami. Dla dziecka w każdym wieku przyjaźń to jest wszystko. To jest najważniejsza rzecz na świecie, a brak przyjaźni to jest koniec świata. Jak przychodzi dziecko ze szkoły i mówi, nie chcą się ze mną bawić, mają swoje grupy, nie wiem, powiedzieli, że mnie nie lubią, albo mówią jeszcze gorsze rzeczy, to dla dziecka naprawdę to jest bardzo trudne, dramatyczne, traumatyczne doświadczenie i przeżycie. Przyjaźń jest bardzo ważna w każdym wieku, a w przyjaźni, znowu niezależnie od wieku, uczymy się bardzo wielu rzeczy. Tego wszystkiego, czego nie da się nauczyć z książek. Uczymy się empatii, uczymy się współpracy, zaufania oczywiście, radzenia sobie z konfliktami, z porażkami, a przede wszystkim uczymy się tego, tak przynajmniej powinno być, że można być sobą i być lubianym, bo to dla dziecka jest szalenie ważne, bycie lubianym, bycie akceptowanym przez grupę. Psychologia mówi, że mniej więcej między 6. a 7. rokiem życia dziecko wchodzi w taki etap, w którym relacje z rówieśnikami stają się ważniejsze niż aprobata dorosłych. Mamusia, tatuś, pani w szkole już nie mają takiego znaczenia. Teraz to, co powie rówieśnik, co zrobi rówieśnik, jak się zachowa rówieśnik, jest najważniejsze. Wtedy zaczyna się taka właśnie emocjonalna szkoła życia, często trudniejsza niż ta nauka przedmiotowa geografii, matematyki czy fizyki. Nauka relacji społecznych, radzenia sobie w grupie, która jest niejednolita, która jest różnorodna, gdzie zdarzają się różne temperamenty, różne osobowości, to jest prawdziwa nauka życia. I czasami jak słyszę, że szkoła przygotowuje dziecko do życia, to zawsze przypominam, że dziecko w tej szkole już żyje, już jest, już pracuje na swoją przyszłość i to, jak sobie będzie radziło z grupą albo grupa z nim, rzutuje na całe jego życie.
No ale teraz po kolei, jak ta przyjaźń się rozwija wraz z rozwojem dziecka, wraz z jego wiekiem. Jak mówimy o przedszkolakach, to warto pamiętać, że przyjaźń to jest taka relacja oparta na wspólnej zabawie. Kto się ze mną teraz bawi, to jest moim przyjacielem. Kto mi dał zabawkę, to jest moim przyjacielem. Oczywiście to słowo przyjaciel jest tutaj nierozumiane w takim znaczeniu, w jakim my dorośli to rozumiemy, ale dla dziecka ma to jakby ta definicja jest wypełniona właśnie przez tę wspólną zabawę. Dziecko szuka towarzysza do zabawy, nie partnera do rozmowy, tak jak w późniejszym wieku. I jutro może się przyjaźnić według swojego rozumienia zupełnie z kimś innym i to też jest normalne. Jak mówimy o wieku wczesnoszkolnym, czyli wychodzimy z przedszkola, idziemy do szkoły, to przyjaźń bardziej będzie się koncentrowała na tym, kto mnie rozumie. Dzieci zaczynają już wtedy zauważać emocje innych, potrafią je nazwać, pojawia się tutaj po raz pierwszy lojalność, zazdrość, pojawiają się pierwsze rozczarowania. Tutaj może się pojawić właśnie już chęć rozmawiania, już nie tylko bawienia się razem, tylko rozmawiania. No i potem mamy nastolatka. I u nastolatka przyjaźń to jest jeszcze coś innego, bo to jest takie myślenie, przyjaciel to ten, który mnie akceptuje takim, jakim jestem. To jest taki etap, w którym rówieśnicy stają się dla nastolatka, nastolatki takim lustrem tożsamości. To, co inni mówią, może wzmocnić albo może zranić i to nawet bardzo, bardzo głęboko. Dorośli często tego nie rozumieją. Wydaje im się, że to nie ma aż tak wielkiego znaczenia. Dla dzieci ma. Więc przedszkolak, kto się ze mną bawi, wczesnoszkolne, kto mnie rozumie, a nastolatek, kto mnie akceptuje takim, jakim jestem. To jest przyjaźń, to jest definicja przyjaźni. No i teraz, jak już wiemy, kim jest przyjaciel, to zastanówmy się, dlaczego to odrzucenie tak bardzo boli. No boli po pierwsze dlatego, że mózg człowieka reaguje na odrzucenie tak samo jak na ból fizyczny. To ten sam obszar, kora przednia i tutaj jakby biologia jest za to odpowiedzialna. Dosłownie dziecko czuje odrzucenie w ciele. Zresztą my w ogóle za mało mówimy o takich naszych właśnie cielesnych odczuciach. To dopiero dorosłych ludzi uczy się, że twoje ciało ci podpowiada. U dziecka dzieje się to samo, tylko dziecko jeszcze nie potrafi tego zrozumieć. Różne badania pokazują, że dzieci na przykład, które doświadczają wykluczenia, a to się, jak mówię, dzieje bardzo często, mają na przykład silniejszy poziom stresu i trudniej im potem zaufać komukolwiek, nie tylko rówieśnikom, ale w ogóle światu, innym ludziom.
Oczywiście odrzucenie nigdy nie oznacza końca, chociaż dziecku może się tak czasem wydawać. Może być na przykład początkiem nauki empatii, samoświadomości, czy na przykład odporności, tak? Mówiłam już tutaj, będę jeszcze to powtarzać, że jest taka kompetencja jak rezyliencja, czyli umiejętność podniesienia się po szoku, po jakiejś traumie. I tutaj właśnie to odrzucenie to jest właśnie taka trauma i potem, czy umiem się z tego podnieść. Oczywiście trzeba przez to przejść najlepiej z kimś, kto pomoże dziecku przez ten ból przejść, kto będzie obok, kto będzie wspierał. Nawet milczące wsparcie jest tutaj naprawdę bardzo ważne. Jakie te inne rodzaje wsparcia możemy dziecku zaproponować? Co możemy zrobić? Więc przede wszystkim nigdy nie bagatelizujemy. Nigdy nie wolno powiedzieć, nie przejmuj się, będziesz miał innych kolegów, inne koleżanki. Ja wiem, że rodzice często tak mówią, bo jakby nic innego nie przychodzi im do głowy. Ale dla dziecka, pamiętajcie, to jest teraz cały świat. Więc dobrze jest powiedzieć, widzę, że to jest dla ciebie trudne, jestem przy tobie i zawsze będę. Kolejna rzecz to jest znowu nazywanie emocji. Rozumiem, że ci przykro, bo nie chcieli się z tobą bawić. Rozumiem, że cię złości to, że cię wykluczyli. Nazywanie emocji w takim momencie pozwala dziecku przywrócić poczucie kontroli. Ono jakby zaczyna się orientować, co się wydarzyło. Potrafi to na spokojnie, prawie na spokojnie nazwać. Kolejna rzecz, nie szukajmy winnych, szukajmy wsparcia. Czyli nie trzeba od razu interweniować w grupie rówieśniczej. Najpierw trzeba zająć się własnym dzieckiem, pomóc mu zrozumieć, co się wydarzyło, czy to konflikt, czy to jakaś chwilowa zmiana, czy rzeczywiste odrzucenie, bo to są też różne rzeczy, różne etapy. Dobrze jest zadbać o inne źródło relacji, żeby były inne dzieci do zabawy w innej grupie rówieśniczej, koledzy z zajęć pozalekcyjnych. Każda więź wzmacnia poczucie przynależności, każda. No i oczywiście uczymy empatii, uczymy odwagi, rozmawiamy o tym, jak to jest być po drugiej stronie, a co by było, gdybyś ty się tak zachował. Dziecko, które potrafi współczuć, które jest empatyczne, też rzadziej rani innych, bo pamiętajmy, że w relacji obie strony mają na siebie wpływ. No i właśnie, jak mają na siebie wpływ, to może się przecież zdarzyć, że to nasze dziecko odrzuca inne dzieci. To też jest ważny sygnał. Dzieci, które wykluczają inne dzieci, same czują się niepewne, chcą kontrolować grupę, żeby nie zostać na przykład z niej wyrzucone. To jest naturalny mechanizm. Więc zamiast karać dziecko, warto z nim porozmawiać. Co się dzieje, że nie chcesz się z innym dzieckiem bawić? Jak byś się czuł, gdyby to ciebie nie chcieli? Uczmy nasze dzieci, że siła nie polega na przewadze, tylko na współczuciu, na empatii, na dostrzeżeniu najsłabszej osoby w grupie i bycie z nią, bo zawsze to ty możesz być tą najsłabszą osobą.
Przyjaźń nas uczy różnych rzeczy. Uczy nie tylko dzieci, uczy również dorosłych. Te dziecięce przyjaźnie, które są czasem bardzo burzliwe, bardzo krótkie, bardzo intensywne, ale każda z nich jest potrzebna i jak mówią mądrzy ludzie, nie zawsze musimy mieć przyjaciela na całe życie. Oni przychodzą i odchodzą, są zawsze po coś. Ćwiczymy przy nich zaufanie, lojalność, przebaczenie. To są takie lekcje, które potem zaprocentują w dorosłości, więc nie bójmy się tego, że to się pojawia i znika. My dorośli też przecież uczymy się przyjaźni. Może trochę ciszej na ten temat mówimy, bo nam się wydaje, że powinniśmy i być przyjaciółmi na całe życie, i mieć przyjaciół na całe życie, ale moi drodzy, to tak nie działa. To tak nie działa. Ci przyjaciele się pojawiają w naszym życiu, a potem się pojawia ktoś inny. I to wcale nie znaczy, że my ich jakoś tam wykorzystujemy albo że oni nas wykorzystują. Nie, po prostu tak się toczy życie. No to jest taki moment, że ktoś jest nam do czegoś albo w jakiejś sprawie potrzebny, albo my jesteśmy komuś potrzebni. Więc te przyjaźnie, jeżeli mamy takie długoletnie, długotrwałe, no oczywiście warto je pielęgnować, ale też pamiętajmy, że to nie musi być za każdym razem przyjaźń na całe życie. Nie każde dziecko zawsze będzie lubiane. To też jest taka rzecz, o której warto pamiętać. Ale każde dziecko powinno wiedzieć, że jest godne miłości, godne szacunku. Nie uchronimy dzieci przed odrzuceniem. Nie ma takiej możliwości. Ale możemy być z naszym dzieckiem wtedy, kiedy je bardzo to odrzucenie boli. Bo znowu, między bajką a kryzysem zawsze jest miłość, która nie zależy od tego, kto nas wybiera. Bardzo dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Pilnujcie, żeby wasze dzieci uczyły się przyjaźni, tej prawdziwej, która czasem oczywiście może boleć, no bo tak bywa, ale zawsze czegoś uczy. Nie nauczymy dzieci unikać odrzucenia, ale możemy nauczyć je wracać do siebie, rezyliencja, po każdym takim bólu. I to też jest nauka na całe życie. Mówiła Dorota Zawadzka, a to był podcast Między bajką a kryzysem, najlepszy podcast dla rodziców.